Szanowni Państwo, za chwileczkę wielogłos ekspercki, tak abyśmy wiedzieli więcej. Nowa nadzieja, nowe otwarcie to hasła, które przewijały się podczas debat eksperckich, podczas finału 16. edycji rankingu diamentów Forbesa. I rzeczywiście musimy zdawać sobie sprawę z tego czasu, w jakim ranking jest realizowany. Najpierw pandemia, później częściowe wychodzenie z tej pandemii i w momencie, kiedy wydawało się, że już jest odbicie, okazuje się, że na początku 2022 roku wybucha wojna i to znowu destabilizuje rynek. Dlatego to zestawienie jest naprawdę wyjątkowe. Jeśli mają Państwo ochotę zobaczyć, jak wygląda pełne zestawienie we wszystkich regionach Polski, przygotowane zostały dla Państwa katalogi. One są dla Państwa po to, aby Państwo mieli po pierwsze pamiątkę z tej edycji, po drugie, żeby mogli Państwo zobaczyć, jakie jest zestawienie. 29, przeszło 29 tysięcy przedsiębiorstw. Zachodniopomorskie zajmuje 10. miejsce, a w stolicy województwa w Szczecinie jest 248 diamentowych firm.
Dziękuję bardzo. Ja z kolei zaproszę moich dzisiejszych gości, a są to Marta Wierzbicka, dyrektor Centrum Bankowości Korporacyjnej Szczecin, ING, zapraszam. Bartłomiej Muzykiewicz, prezes zarządu MGDF Consulting. Daniel Krzanowski, prezes zarządu Print Group. Maciej Gonerko, prezes zarządu Enterprise Logistics. I Paweł Dobrzański, wiceprezes zarządu Kospel. Drodzy Państwo, zacznę oczywiście od tego multikryzysu, od którego w ogóle zacząłem nasz dzisiejszy wieczór, bo mimo że widzieliśmy przed chwilą, że no, wydaje się, że idzie ku lepszemu, no to w żadnej mierze nie możemy powiedzieć, że ten multikryzys i jego skutki przeminęły. Cały czas w tej rzeczywistości żyjemy. I na początek chciałem się Państwa zapytać, jakie z Państwa perspektywy w tym momencie są dla biznesu największe wyzwania? Może w pierwszej kolejności zapytam nasze diamenty.
Mi wydaje się, że cały czas jest bardzo duża presja kosztowa, czyli to nie znikło. Także nawet jeżeli w tej chwili ta produkcja, tak jak tutaj widzieliśmy, powoli rusza, to cały czas jest bardzo duża presja kosztowa. Ta cała inflacja, która ona się zmniejsza, natomiast te koszty produkcji, one już wzrosły i one są na tym bardzo wysokim poziomie. Także w tej chwili ja akurat reprezentuję firmę transportową, natomiast moi klienci to są firmy produkcyjne. Jak z nimi rozmawiam, to borykają się z tym problemem w tej chwili najbardziej. To znaczy, żeby oni coś sprzedali, muszą to wyprodukować to przy bardzo niskich kosztach i wtedy mają problem z rentownością. I dokładnie to samo jest w usługach, czyli na przykład w transporcie.
Okej, panie Danielu.
No, akurat w moim biznesie wykorzystujemy proces przemysłowy, to jest właśnie to, o czym pan powiedział, kwestia kosztów pracy. To jest coś, co no, było degradowane przez ostatnie lata. Tutaj jak
Może tylko jeszcze wyjaśnimy, czym państwo się zajmują. To jest druk...
my produkujemy książki na potrzeby komercyjnych wydawców książek, głównie w Europie Zachodniej. Jesteśmy eksporterem i no, właśnie widzieliśmy bardzo ciekawą prezentację makroekonomiczną banku. Najlepszym fragmentem z mojego punktu widzenia było wskazanie na to, co się dzieje w wyniku transferów socjalnych z kosztami pracy. Bardzo dynamicznie wzrosła presja płacowa. No, wzrost płacy minimalnej rok do roku o 25%, gdzie wystarczy popatrzeć na tak prosty wskaźnik jak relację, jaki jest wzrost produktywności w stosunku do PKB per capita. No, to jest ewidentnie nieuzasadnione. Wydaje mi się, że bardzo dynamicznie wzrasta poziom życia w Polsce. Natomiast no, to, co się dzieje z punktu widzenia eksportera, takiego jakim jesteśmy my, bardzo szybko stopniała przewaga związana z niskimi kosztami pracy. No ale cóż, działamy.
Panie Pawle, powtarzają się koszty. U państwa także?
Tak, oczywiście. Mierzymy się z trudnościami związanymi z ogólną sytuacją na rynku budowlanym. Tutaj po tym widzieliśmy tą planszę, ten slajd, gdzie ten szok energetyczny pokazywał ceny surowców, gazu. W tym czasie nasza spółka odnotowała rekordowe wzrosty, ponieważ produkujemy urządzenia od początku istnienia, zeroemisyjne urządzenia zasilane energią elektryczną i wymienniki ciepłej wody użytkowej. Widzimy w tej chwili jednak, doszliśmy do takiego momentu w spółce, gdzie mimo kryzysu, mimo spadków zdecydowaliśmy na rekordowe inwestycje. Inwestujemy w nową linię produkcyjną, nowoczesną, gdzie tak naprawdę o 70% zmniejszymy zatrudnienie, gdzie dostosujemy koszty do tego właśnie, co dzieje się na rynku, ponieważ mierzymy się z konkurencją już globalną. My nie liczymy, że te koszty w Polsce spadną, my liczymy, że one będą rosły coraz bardziej, dlatego przygotowujemy się już na kilka lat do przodu. Zmieniliśmy też strategię przedsiębiorstwa, która dopasowuje gdzieś tą wizję i wykorzystujemy, chcemy wykorzystywać, myślę, że to jest odpowiedź, ucieczka do przodu. Czyli właśnie tam był też taki slajd, który pokazywał, jak mało robotów, jaka jest słaba robotyzacja w Polsce, jak bardzo jesteśmy ciągle uzależnieni od pracy rąk ludzkich.
I myślę, że to jest największe wyzwanie w tej chwili, żeby zrobić tę zmianę, ten skok, czyli digitalizować, co tylko się da.
Chciałem jeszcze uzupełnić faktycznie, bo zdążyłem tylko ponarzekać, jeżeli chodzi o stronę kosztową, ale faktycznie potwierdzam, my również staramy się proces w znacznie większym stopniu nasycić technologią. Myślimy i sami opracowujemy nowe rozwiązania technologiczne, patentujemy je. Nawiązaliśmy współpracę z lokalnym producentem, takim startupem produkującym systemy do produkcji książki na żądanie, książki cyfrowej. No działamy. Faktycznie chodzi o to, żeby zmniejszyć koszty pracy. To jest w tej chwili z naszego punktu widzenia w naszym modelu biznesowym najistotniejsze.
Firmy potrzebują wsparcia. Potrzebują wsparcia takiego, które ułatwi po prostu prowadzenie biznesu, pozwoli łatwiej, sprawniej wykorzystać środki unijne, ale w regionie też mamy szereg firm, które świetnie wspierają naszych klientów, firmy, które tu funkcjonują w przygotowaniu projektów unijnych i to jest dobry kierunek. Myślę, że potrzebujemy też lepszych regulacji prawnych, takich wspierających biznes, a nie tylko obciążających kosztami i pokazujących perspektywę, że trzeba coś dołożyć, że trzeba zatrudnić nowych pracowników, którzy zaopiekują nowe obszary w firmach.
Panowie, jak wy patrzycie 5 lat do przodu, to myślicie sobie, dobra, no w to musimy iść, bo jeśli nie, no to zostaniemy w tyle. Co to jest?
Ja zacząłbym może <clears throat> od pracownika, który bardzo będzie się zmieniał. My musimy być otwarci na zmiany wewnątrz naszych organizacji. Musimy zmieniać sposób pracy. Musimy być jeszcze bardziej elastyczni, niż sobie wyobrażamy. Nowe pokolenia, które się zbliżają, to będzie duże wyzwanie, szczególnie dla naszego regionu. Zatrzymać talenty w naszym regionie będzie niesamowicie trudno. I tak naprawdę ja bym postawił pracownika w centrum uwagi. Widzieliśmy też, jak populacja nasza będzie wyglądała w przyszłości. Tutaj też był taki, znowu odnoszę się do tego slajdu, nie? To będzie wyzwanie dla nas wszystkich, żeby być atrakcyjnym pracodawcą dla talentów, żeby je rozwijać i zatrzymywać w naszych organizacjach, żeby oni chcieli przyjeżdżać do Szczecina, do Koszalina, zostawać tutaj na zachodnim Pomorzu, żeby to były dla nich miejsca atrakcyjne. <clears throat> I to będzie trudne, bo musimy konkurować z takimi ośrodkami jak Trójmiasto, jak Wrocław, Poznań, Kraków, który się niesamowicie szybko rozwija.
I to myślę, no, będzie wielkie wyzwanie, czyli pracownik. Druga sprawa to klient, no bo wszyscy produkujemy, sprzedajemy, na końcu mamy klienta. Ten klient się strasznie zmienia. Te kanały dystrybucji będą się zmieniały.
Cyfryzacja, automatyzacja to na pewno będzie cały czas postępować. Wchodzi sztuczna inteligencja, to też zmieni wiele rzeczy. Wchodzi pokolenie Z, które też ma inne podejście, więc też trzeba inaczej podchodzić do pracownika. Więc zgadzam się tutaj, na pewno należy być elastycznym i to, co było powiedziane, przystosować się do tej zmiany i tego, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć tej przyszłości. Z powodów demograficznych najprawdopodobniej będą problemy z pracownikami, ale być może za jakiś czas okaże się, że jednak Polska jest zbyt drogim krajem i ta produkcja zamiast przyjść się wyniesie, bo już część firm zamyka swoje produkcje w Polsce i z kolei zamiast przenosić się do Polski, to się wynosi z Polski. I jakby trzeba być gotowym na każdą ewentualność, tak? Więc nie jesteśmy w stanie do końca tego przewidzieć i musimy być w związku z tym bardzo elastyczni i przygotowani na każdą zmianę, to tak w każdą stronę.
No właśnie jeszcze tylko dopowiem, że tak naprawdę biznes ledwo co się przyzwyczaił do pokolenia Z, a za chwilę będzie musiał się przyzwyczaić do pokolenia Alfa.
Tak, ja tutaj rzeczywiście powtórzę troszeczkę za panem. Uważam, że tej szansy należy szukać w odwadze, w poszukiwaniu nowych modeli biznesowych. Trzeba ryzykować. Powiem może dwa słowa z mojego podwórka, bo nie każdy konsument to widzi. Jeżeli chodzi o rynek książki, niezwykle szybko rosnący jest rynek książki na żądanie. Jak wchodzicie Państwo do sklepu internetowego, to widzicie po prostu tytuły, obrazki okładek, kupuje się je, a tu okazuje się, że dzieje się w tle rewolucja. Spora część z tych książek, jest ich coraz więcej, one jeszcze nie istnieją w momencie zakupu. To myślę jest taki przykład właśnie na taką interesujący rozwój. Rozwój marżowy, a nie zarzynanie się cenowe i walkę kosztową.
Ja jestem ostatni, więc tak nie pamiętam do końca pytania. <laughs> Natomiast
Mega, to przypomnę, mega trendy, których nie można przegapić.
troszkę pamiętałem, tak. Ja myślę, że te megatrendy, których nie można przegapić, to niektóre to są trendy, których nie możemy przegapić, jakby które wynikają od środka, czyli na przykład ta digitalizacja. I tutaj ja bym to widział w dwóch aspektach. Jeden aspekt to jest rzeczywiście sztuczna inteligencja, bo jakby technologia weszła na kolejny etap i tak naprawdę komputery zaczynają umieć rzeczy, których jeszcze nie umiały.
Nie tak dawno, aczkolwiek no to jest jakby kolejny etap rewolucji, no bo jeszcze pamiętamy z filmów takie wielkie sale, gdzie rachmistrze siedzieli z liczydłami, no to też była rewolucja. Natomiast drugi element, ja nie wiem, czy nie równie istotny tej cyfrowej rewolucji, to też jest oderwanie dużej części rynku pracy od miejsca. No bo na przykład informatycy czy takie zawody, które są kreatywne, już nieważne gdzie kto jest, można pracować z całego świata, mając przy sobie narzędzie w postaci komputera. I to zmienia wszystko tak naprawdę, bo nagle teoretycznie mamy dostęp do dużo szerszego rynku pracy, ale z drugiej strony nasze firmy konkurują z firmami amerykańskimi, zatrudniając ludzi i to tych najlepszych, no bo o nich jest walka. Więc to też jest zjawisko, które zmienia drastycznie świat.
No i pytanie, czy odblokowanie pieniędzy z UE, ale też przede wszystkim takie może szersze spojrzenie, zmiany polityczne i takie nowe otwarcie, które mamy, czy to spowoduje, że przedsiębiorcy się odważą? Czy doda to im odwagi? Czy wyobrażacie sobie Państwo, że ta stopa inwestycji wreszcie odbije się z tego dna? Pani Marta.
Mam nadzieję, bo chcemy w banku również udzielać nowych kredytów, a od tego zależy, od państwa decyzji zależy, czy te projekty ruszą, bo projektów jest naprawdę bardzo dużo. Myślę, że no właśnie brakuje trochę tego takiej wiary, optymizmu w to, że to już jest ta pora, to już jest ten czas i że to się po prostu opłaci. Każda inwestycja się po prostu musi zwrócić i pomimo tych wszystkich wyzwań, jak zmiany demograficzne, jak konieczność automatyzacji, robotyzacji, sztucznej inteligencji, nowoczesnych technologii, to wszystko wiemy, że jest potrzebne i nasze firmy o tym wiedzą. Tyle tylko, że potrzebują dodatkowego bodźca. Tak myślę, dodatkowego bodźca, czyli coś takiego, co zadziała na pozytywną emocję związaną z tym, że to już jest ta pora, czas i trzeba ruszyć. Wysoki koszt kredytu jest nadal i myślę, że to w wielu przypadkach jest taki element hamujący po prostu. A z drugiej strony za mała pewność, że to już, że realizacja inwestycji od razu pozwoli po prostu zarabiać najzwyczajniej w świecie i szybko odzyskać zainwestowane pieniądze, ale również nie tylko odzyskać, ale również dołożyć coś do kapitału, tak żeby się spokojniej, bezpieczniej funkcjonowało firmom.
Czyli jak rozumiem, wciąż jest ten lęk odczuwalny wśród przedsiębiorców.
Tak, to podstawą do tego są po prostu wyniki. Wszystkim nam trudniej, po prostu ludziom się żyło trudniej, jeżeli biznes nie ruszy. Tego bardzo potrzebujemy.
No po wyborach giełda wręcz nie była w stanie się uspokoić z tej euforii, no ale tak, rzeczywiście przychodzi czas na konkrety. Panowie, czy w wasze serca to nowe otwarcie wlało nową dawkę optymizmu?
Trochę tak, ale wszyscy czekają, aż faktycznie będzie coś widać. Znaczy wszyscy od dłuższego czasu mówią o czwartym kwartale tego roku i to takie trochę wishful thinking, ale no może faktycznie coś z tego będzie, ale z drugiej strony jak wszyscy uwierzymy, że tak będzie, no to wtedy firmy zaczną inwestować, konsumenci zaczną konsumować i to wszystko faktycznie zacznie ruszać i się nakręcać. Więc takie czynniki właśnie jak KPO, dofinansowanie, to są bodźce, które na pewno pomogą, ale na końcu przedsiębiorcy faktycznie muszą uwierzyć. I teraz jeżeli, tak jak tutaj pani Marta mówiła, rentowność spada, wyniki są firm coraz gorsze i to jest trudny moment na to, żeby w tym momencie jednak zainwestować w przyszłość.
Ten boom fotowoltaiki, możemy mówić, czy to było za szybko, dobrze, źle, ale jednak pokazał, że Polacy są gotowi i nie potrzebują wcale tak dużo, żeby inwestować w energię odnawialną. I to pokazało, że wystarczy przygotować taki program, żeby wszystkim się opłacało. I myślę, że to jest to chyba, na co czeka branża budowlana, czyli otwarcie dopłat, otwarcie właśnie takiego dofinansowania prostych zasad dla użytkowników końcowych, żeby zachęcić, bo bez zachęty nie dokonamy tego skoku. To tyle chyba.
Żeby nie było tak pesymistycznie, to powiem, że jednak realizujemy pewne inwestycje i są klienci, którzy się na to decydują. Całe szczęście, bo dzięki temu mamy pracę i przede wszystkim bank ma środki, które może użyć, udzielając tych kredytów, więc jesteśmy na to gotowi. I zachęcamy Państwa do tych rozmów, bo nawet jeżeli Państwo jeszcze nie są na to gotowi, żeby już teraz decydować i rozpoczynać, to jednak warto o tym rozmawiać. Zresztą, Panie Danielu, może Pan coś powie, bo u Pana chyba tak odważniej.
Znaczy może tak, bo tutaj poruszył pan dwa aspekty. Pierwszym była zmiana kierownictwa politycznego kraju. No to ja powiem tak, niezbyt optymistycznie. Nie widać, jeżeli chodzi o nową władzę, ponoszenia kosztów politycznych i chęci istotnego reformowania liberalnego kraju, a jest mnóstwo do zrobienia. Chociaż no, z drugiej strony, jakby po tej zmianie, no nic dziwnego, jaka jest reakcja giełdy i w ogóle gorzej być nie może <laughs> niż było. Także to jest w pewnym sensie jakby przynajmniej może być stabilność Natomiast jeżeli chodzi o dotacje unijne i tą odwagę przedsiębiorców, no nie, to są doskonałe okoliczności, te pieniądze są potrzebne. Co prawda ja mam bardzo liberalne podejście i wolałbym znacznie więcej wolności i reformowanie, likwidowanie tych ograniczeń przedsiębiorczości w Polsce niż dotowanie. Ale no cóż, środowisko naturalne jest takie, jakie jest, więc bierzemy udział w tym rynku i inwestujemy z wykorzystaniem środków unijnych. Natomiast muszę powiedzieć coś takiego, mimo wszystko tak średnio to są gorzej wydawane pieniądze niż własne pieniądze. Powiem Państwu taką rzecz. Zmienialiśmy niedawno kancelarię patentową. Bardzo ciekawe to było zjawisko, bo przepytałem sporo rzeczników, powiedziałem o tym, jak my działamy, że chodzi o realną ochronę, ochronę rynkową, realną, co nie jest takie proste, nowych rozwiązań stosowalnych globalnie. A się okazuje, że rynek rzeczników jest zdegradowany, bo wszyscy grają o uzyskanie patentów, a nie o ochronę. I dlaczego? Dlatego, bo są programy unijne. <laughs> Tak, chodzi o, to jest taka no, gra w punkty, albo o punkty. Tego typu komentarz, ale nie, żeby zakończyć optymistycznie, doskonale, że pieniądze unijne zostały uruchomione, korzystajmy z nich, działajmy, my próbujemy. <laughs> Dziękuję.
Tak a propos tych patentów, bo jakby to też jest coś, z czym jesteśmy na co dzień. To prawda. W ogóle rynek rzeczników patentowych to jest specyficzne środowisko. Natomiast druga strona medalu jest taka, że zanim fundusze unijne zaczęły wymuszać patentowanie, to procedury patentowe w Polsce na firmach, w tym momencie się wszyscy do tego rzeczywiście przyzwyczaili. Oczywiście jakość jest średnia, natomiast wszyscy to robią. A to kilkanaście w tym momencie lat temu tych zgłoszeń patentowych w Polsce było kilkanaście rocznie. Po prostu nie było patentowania. W związku z tym jakiś pozytywny efekt tego wszystkiego gdzieś tam występuje. Natomiast w związku z tym to są takie jakby blaski i cienie tego całego systemu.
No okej, no nie powiem, żeby nam wyszło to bardzo optymistycznie, mimo
Były same optymistyczne.
pewnych prób podjętych. Jest rzeczywiście tych wyzwań na pęczki, ale no jesteśmy w takim towarzystwie, że myślę kto jak kto, ale państwo to sobie akurat z tym wszystkim poradzicie, czego oczywiście życzę. A państwu bardzo dziękuję.
My również.
Dziękuję.
Traf.